Kochani, a teraz będziemy schodzić pomału z tego szczytu góry. Schody mamy kamieniste, z kamieni zrobione, o tak. Oczywiście nierówne, można zlecieć na, na buzię, ale tutaj już mamy niedaleko do drzewa życzeń. Cóż to jest to drzewo życzeń? To jest takie drzewo, gdzie Swami, jak był jeszcze mały, zapraszał wszystkich swoich kolegów i przyjaciół po szkole i na tym drzewie materializował wszystkie rzeczy, które dzieci lubiły. A to cukierki, a jakieś owoce, a to czekoladki. I wszystko było różne w zależności od upodobań, od upodobań e, dzieci, które były. Dlatego to drzewo do dnia dzisiejszego nazywa się e, drzewem życzeń. I tutaj, no niestety, jest to okratowane, jest siatka. I na tym drzewie właśnie jakby rosły wszystkie cukierki, czekoladki, łakocie dla dzieci. A teraz ludzie tutaj przychodzą i te karteczki, na które widzicie, zostawiają swoje życzenia. Daje się kadzidło i stąd też właśnie widać Chitravati, rzekę bez wody. I tak jak wam z, ze szczytu góry pokazywałam tą wioskę po przeciwnej stronie.
Wszystko wygląda inaczej, zupełnie, zupełnie inaczej niż było dawniej. Teraz to jest miasto. Kiedyś była to prawdziwa wioska. <laughs> Zawsze się śmiałam, że wioska zabita, <clears throat> że to jest wieś zabita palmami. A tutaj widzicie dachy tych stoisk, które mijaliśmy, wchodząc po schodach. I też będzie to krótki film, bo, bo już dalej to będą same schody. Tutaj mamy stoisko, zaraz się z koleżanką napijemy soczku z prawdziwych pomarańczy.
Drink, ma'am, juice.
Yes, please, please drink.
No beanies, ma'am.
O, tutaj miła pani nam zrobi soczek, zaraz zobaczycie, jak się robi. Prawdziwy sok, świeży. <clears throat> Inside is what, no water?
No, ma'am.
O, okej, thank you.
No.
Tak, czasami trzeba sprawdzać, czy w tych pojemniczkach nie ma wody, bo niektórzy właśnie oszukują, ale tutaj widać, pani jest bardzo uczciwa i robi nam ze świeżych pomarańczy, bez wody. Będziemy piły soczek sobie. Także dziękuję Wam wszystkim. Na dzisiaj będzie to koniec wycieczki po Puttaparthi moimi oczami. Gorąco Was wszystkich pozdrawiam i przesyłam Wam słoneczka. Bye bye.